Siemano, z tej strony Jankes i witam was w trzecim odcinku. E, po dwóch próbach nagrania e, nieudanych nareszcie się widzimy, e, tym razem już trochę lepszym mikrofonem, jednakże trochę bardziej głośnym komputerem i klikaniem myszki, co jest niestety smutne. Mam nadzieję, że będziecie, będziecie słucha-, słyszeć, słychać e, chociaż trochę muzyki e, z tej gry, ale nie sądzę, aby to było możliwe. E, od razu z góry uprzedzam, że sorry, lepsza jakość filmów oraz inne gry bardziej wymagające będę nagrywał dopiero w styczniu, kiedy będę miał nowy komputer już kupiony, nową, całkowicie od nowa. Będzie to prawdopodobnie i siedem, jednym terabajtem, naprawdę podobno ma być całkiem niezły. E, I naprawdę jakość powinna być H D siedemset dwadzieścia p, a nawet tysiąc, e, ile tam było? dwadzieścia osiem chyba. E, dobra, bez pitolenia, przechodźmy dalej. Odcinek będzie trwał około dziesięć minut. E, niestety trochę krócej niż poprzednie. Ale to dlatego, bo Bandicam mi się coś spieprzył i postanowił, że zrobi mi takiego wała i po prostu, e, mi, e, uzna, że, moj, że nie jestem zarejestrowany. Ja się zalogowałem, a on dalej uważa, że nie jestem zalogowa-, zarejestrowany, czy coś tam, coś tam, coś tam. E, także no, zrobił mi psikusa i niestety mogę nagrać tylko dziesięć minut i nie wiem, jak to naprawić, jak na razie próbowałem i nic to nie dało. E, tak, stworzyłem nową postać, ponieważ, e, niestety, ale e, tamta mi, e, straciłem ją po, po tym, jak musiałem od nowa postawić system, to strawi-, straciłem tamtego save'a, e, i musiałem stworzyć nową, ale dużo ona się nie różni, oprócz tego, że ma po prostu wyższy level. Nagrałem odcinek, w którym to zdobyłem wszystko, ale niestety, ym, poszedł się rypać, bo po prostu rozdzielczość, e, miał zrytą i chwilę migał cały ekran, coś się po prostu spieprzyło nieźle. E, ale możecie mi ufać, że to nie jest na żadnych cheatach i no możecie mi po prostu zaufać po prostu. Tylko tyle możecie zrobić. Mm, tak. Y, jak już widzieliście, tam niedaleko było widać... Y, kurwa, ile jednostek. Było widać kryjówkę bandytów z góry, do której się udamy. Y, ale najpierw damy sobie wyżej y, tych. No nie, coś tam umrze. Ludzie. Chłopki damy, niech zginą, bo one są słabe. Nie wiem, po co je brałem w ogóle. Mam trochę katar, więc mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Mhm. Nie mam tu żadnej chusteczki chyba. O, wyszli na patrol, zajebiście, sobie trochę powalczymy. Ich jest sporo! Ale mi zrobili. No proszę. Ile oni mają? cztery osiem, a ja? cztery osiem. Ty kurde, no nieźle. Czekajcie, wyrzucę kilku ludzi, może będę szybciej jechał. Mm, chłopki wypierdolić wszystkie. Jebać się. Jebać chłopki! Trochę tych wywalmy. Zobaczmy, czy będę jechał szybciej. Oh, yep. Dobra, bijemy się.
<laughs> O co chodzi? Opuściło cię szczęście kanale, przygotuj się na śmierć. No pierdolać, armia J P. A nie, to nie ja. Eee, czekaj. Eee, jak nazwać moją armię? Piłeczki może, nie wiem, może Jankeski, nie wiem. Może, może Trybun? Ach, chuj go wie. Bądźcie widzami, będzie zajebiście. <laughs> O, o, właśnie, mamy Artimenera, który dostał e, konia, żeby ludzie inni mogli mu go walić, w sensie e, bić go mieczami. Tak, z poprzedniego odcinka byście wiedzieli, o co chodzi, ale niestety nie nagrał się tak jak należy. I wyszedł chujowo. Jakby inne odcinki nie wyszły chujowo. Zamknij ryj! I jep! Kurwa. I nie żyjesz! Kurwa. I nie żyjesz! Ty na pewno nie żyjesz. No, nie. Teraz się nie popuszczę, chuju. O, ty nie żyjesz. Patrzcie na jaka szarża będzie. O, tak, to będzie szarża. Nie, kur... Jest. <laughs> Okej, napierdalać wszystkich porówno. I zostawcie tego! Jak się na niego rzucili w trójkę, no co za mędy. Patrzcie tego, patrz tego, patrz tego. I ciąg! Jak normalnie szaszłyki narożnie, nie? I tu kiełbaskę, tutaj wołowinkę, tutaj schabowego, a tu pomidorka, a tu serek, a tu może szampan, co? Dziabać go, dziabać go jak ser szwajcarski. Co ja mam ogólnie z tym jedzeniem teraz? <laughs> Ja go w czwórkę cisną. O kurwa, ta jednostka, ta bosa jednostka, ja jebie. Z tym nożem do obierania ziemniaków, po prostu genialna jednostka. O kurwa, jak się cieszę. <laughs> Ja nie mogę. Co ma kurwa ziemniaka w ręku? Ziemniaka ma w ręku. Armia ziemniaków. O, o. W ogóle tak się, taką miałem rozkminę w poprzednim odcinku. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Dlaczego jak tu piszę na przykład, że to jest za dwieście yy, do sprzedania, a to jest na przykład za... za... To było coś za drogo. Yy, no nie mam pojęcia co. No coś tu było. O, to jest za sto dziewięćdziesiąt pięć do sprzedania podobno, tak? Ciekawe, ciekawe. Tu piszę sto dziewięćdziesiąt pięć, a teraz pojedźmy sobie do, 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 do Jalen. Jalen. O, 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 o. Dobra, nie uda mi się ich zabić, także jedźmy do Jalen i, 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 i jest do sprzedania za czterdzieści dwa. No, ciekawi mnie to, nie wiadomo co, ale, ale, ale. Te buciki są jakieś takie dziwne, więc... Ej, one są lepsze właściwie, tak właściwie.
Sprzedajmy te gówno. I damy... E, czemu wziąłem te buciki to, to zaraz zobaczycie. To, tej tarczy mu nie dam właściwie. Zaraz się dowiecie, o kogo mi chodzi. E, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć. Hmm. E, damy to mojemu Artimenerowi. Pokażę wam, że tutaj o tyle fajnie, że możemy uzbrajać e, naszego kolegę. Więc kurwa, jaka ciota, nie ma tyle siły, żeby to unieść, no naprawdę. I on ma taką fajną zbroję. <laughs> Wygląda jakby wyszedł mieć, wygląda jak w pidżamce takiej śmiesznej, jakiejś takim kożuchu, kangurku. Ma tą fajną zbroję, bogata zbroja i fajnie, fajnie ona wygląda i myślę, że ją zostawię. Okej, to teraz tak. E, uuu, słowiański rycerz kolejny. No fajnie, łowczyni. Łowczyni wygląda tak, piechur. Piechur na zbrojnego. Nie warto robić trochę piechuciarzy, bo no, oni mi się co prawda nie przydają jakoś tak często. Chodźmy jeszcze do tawerny, sprzedać naszych jeńców, tak właśnie, będziemy zażądać okupów za jeńców. Ale chyba nie ma tutaj tego gościa. Nie, trzeba znaleźć tutaj gościa, który by chciał okupu, ale on tego nie chce, więc jedźmy dalej. Ile mam jeszcze czasu właściwie? Mm, dwie minuty, nie, to jeszcze nie ma co się szarpać na to. Chociaż, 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 chociaż. Dobra, jedźmy tam. Nie, nie ma co się szarpać. Zrobimy to w następnym odcinku tyle. Yy, naprawdę krótkie chyba są te odcinki. Według mnie to naprawdę strasznie króciutkie one są teraz. Yy, mam nadzieję, że jakoś przeżyjecie. Chociaż tam to jakoś... Yy, tu był gościu, który miał sporo wojska. Tylko że gdzieś mi się zgubił po prostu. Jest, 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 jest. O kurwa, ty wolny jesteś. A. Ale ty wolny jesteś, chłopie. Trzy pięć on jest. What the fuck? Co on wyrzucił kilku żołnierzy? Trzy pięć? Trzy pięć, dobra. Nie, pięć zero nagle. Co jest? <laughs> Jakie wiksy? Jakie wiksy? Co jest? Do cholery. No ktoś tu cały czas mi lata przed nosem. O, e, kurwa. Ja to nigdy ich nie znajdę, nie? Dobra, chodźmy pod to miejsce, bo tutaj powinno ich się kręcić od luja. I tak jak mówiłem, tak, taki, taki też jest. Ile czasu? A minutkę. A dobra, a dobra. A ich jest trochę sporo. Dobra, to się dogra. E, dobra, armia od P napierdalać, kurwa. Czerwone, agresywne, kurwa, okonioki. Co? Dobra, armia szambonurków widzę i widzę jakieś wiry cieniowe, wodne, ale mamy trochę przewagę, bo jesteśmy w wodzie. W ogóle, co to za wir? Ja nie mogę.
I ciśniemy ich młotkiem. Co, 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 co? Artimener umarł? Ale oni go tak na szota wzięli? Przecież nowy, nowy pancerz dostał. Trz. Dostać takim młotem, to po prostu ja współczuję, to ja bym wolał po prostu się nie urodzić, niż się dostać takim młotem, bo to jest po prostu przejebane. Takim młotem dostać, to jest po prostu kurwa śmierć, zgon i knockout. Po prostu wszystko jednocześnie i wszystko to samo i na miejscu. I po prostu, po prostu aż, aż mi stanął, nie, nie stanął, ale może mógł stanąć, gdyby naprawdę nie stanął. Yy, co? <laughs> Ale mindfuck. Naprawdę, takie pierdoły teraz gadam, że ja pierdolę. Dawaj, tnij młotem, kurwa. Gnieć mieczem. Mmm, ale czerwony młotek, kurwa, jakby moja mama gniotła schabowe teraz normalnie. Aaaa. E, kontynuacja. Szkoda, że nie ma takiego fajnego rozbryzgu krwi nad tym przeciwnikiem, kiedy go uderzam tym młotkiem. Po prostu gene- genialne. <laughs> To im ta ucieczka nie wyjdzie chyba. <laughs> Ten sprint, te pościgi, te wybuchy, te emocje, hazard, pościgi, wybuchy, emocje. Dzi- dziwki Cox, Firefox. Dziwki Cox, tajski boks, on ucieknie. <laughs> Ja bym się śmiał, bo on uciekł. <laughs> On ucieknie. Ciśnij! Ucieknie, ucieknie, założę się. Nie, no czemu wracasz? Nie! Pewnie tu leżał gdzieś telefon, on w Matrixie tepnął pewnie. Oszust jebany. Oszust. Dobra, bierzemy łupy i kończymy ten odcinek, bo naprawdę już trochę przesadziłem mimo wszystko, bo jest ponad piętnaście minut. Szaleństwo! Szaleństwo! Na postaci to już by dwanaście razy reklamy zrobili. Wow! Tu jest ten gościu. W następnym odcinku będziemy go pewnie gonić. Yy, I, i, i po co ja... Nie mogę tego zrobić w następnym odcinku? Nie, bo może teraz, oczywiście. Dobra, no więc tak, to by było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i do następnego razu, do następnego odcinka. Buja, siema!